Szczęść Boże, witam bardzo serdecznie. Jakiś czas temu po internecie krążył taki dość ciekawy filmik, w którym mały chłopiec otrzymuje prezent od rodziny czy, czy od rodziców, pięknie zapakowany, takie większe pudełko, pięknie zapakowany. Chłopiec dostaje ten prezent, zaczyna go otwierać, rozrywa opakowanie, powoli zaczyna docierać do tego, co jest w środku i nagle wyciąga z tego pudełka banan, banana. I wszyscy myślą, no to pewnie teraz będzie płakać, tak? Co ciekawe jego reakcji. Ale reakcja tego chłopca myślę, myślę, że zaskoczyła wszystkich. Niesamowity uśmiech na jego twarzy. Mówi, banan, dostałem banana i się tym bananem naprawdę cieszy. Myślę, że to jest takie piękne doświadczenie tego, że dzieci, proste dzieci, potrafią cieszyć się tymi prostymi darami. Wszystko to, co dostają, to się po prostu tym cieszą. Z czasem zaczynają pewne rzeczy je nudzić. Też czym więcej dostają, tym bardziej te rzeczy zaczynają je nudzić, tym mniej się nimi cieszą. Ale tutaj widzimy niesamowitą, taką prostą radość tego dziecka, które się cieszy, że otrzymało od swoich rodziców banana. I w naszym życiu może troszeczkę jest podobnie. My dostajemy wiele darów od Pana Boga. Codziennie otrzymujemy masę darów, ale się do tego przyzwyczajamy. Przyzwa- przyzwyczailiśmy się do tego, że otrzymaliśmy ten dzisiejszy dzień. Dla nas to jest normalność. Wstaję każdego dnia. Dzisiaj, jutro, pojutrze. Przyzwyczailiśmy się. Dar wiary, który otrzymaliśmy. A, żeśmy się już przyzwyczaili, nawet może nie pielęgnujemy tego daru, daru, który otrzymaliśmy. Jeszcze wiele innych darów, które otrzymujemy każdego dnia. My się do nich po prostu przyzwyczajamy. I kiedy Pan Bóg nam coś daje, to właśnie mówimy, a znowu to samo. Tak, a znowu taki dzisiaj nudny dzień, znowu mam trudności, a taki dzień, w ogóle nie chce mi się dzisiaj wstawać. Nie potrafimy się tymi rzeczami cieszyć. Dzisiaj w księdze Nehemiasza czytamy takie słowa, rozdział ósmy, wersety dziewiąty do dwunasty. Wtedy Nehemiasz, to jest namiestnik oraz kapłan, pisarz, pisarz Ezdrasz, jak i lewici, którzy pouczali lud, rzekli do całego ludu: Ten dzień jest poświęcony Panu, Bogu waszemu. Nie bądźcie smutni, nie płaczcie. Cały lud bowiem płakał, gdy usłyszał te słowa prawa. Rzekł im Nehemiasz: idźcie, spożywajcie potrawy świąteczne i pijcie napoje słodkie. Poślijcie też porcję temu, który nic gotowego nie ma, albowiem poświęcony jest ten dzień Panu naszemu. A nie bądźcie przygnębieni, gdyż radość w Panu jest waszą ostoją. A lewici uspokajali cały lud, wołając: uspokójcie się, wszak ten dzień jest święty, nie bądźcie przygnębieni. I cały lud poszedł, by jeść, pić, rozsyłać porcje i wyprawić wielki obchód radosny, gdyż zrozumieli to, co im głoszono.
Lud wybrany, część tego ludu wraca z niewoli do ziemi obiecanej. I tam zaczynają odbudowywać swoje miasto, ale przede wszystkim zaczynają odbudowywać też świątynię. I odbudowując świątynię, natrafili na przepisy prawa. Znaleźli je i teraz zaczynają je czytać. I dla nich był to moment wzruszający, wzruszenie takie, że mogli usłyszeć to prawo, które Pan Bóg nadał Mojżeszowi. Mojżesz je spisał, przekazał i mogli teraz to usłyszeć, co Pan Bóg chce im powiedzieć, jak mają żyć, co mają robić. Było to dla nich wzruszające. Ale tutaj Nehemiasz i Lewici mówią, cieszcie się, cieszcie się, że możecie usłyszeć te słowa, bo wiecie, jak macie żyć. To jest dar od Boga dla was. Długo właśnie żyjąc w niewoli nie słyszeli słów tego prawa, więc teraz, słysząc je, niektórzy pewnie po raz pierwszy, są wzruszeni, ale to wszystko zamienia się w taki orszak radości. I to jest właśnie, o czym mówiliśmy, możemy się przyzwyczaić do tego, co mamy. Tak jak mamy też przykazania, które Pan Bóg nadał, prawo Boże, które zostało nadane przez Boga. Myśmy się do tego przyzwyczaili. I dla nas jest to jakiś obowiązek, jest to jakieś jarzmo dla nas, że musimy to wypełniać, ale tak naprawdę to prawo, które Pan Bóg nam nadaje, opiera się na tym najważniejszym przykazaniu miłości Boga i bliźniego. Kochać Boga całym sercem, całym umysłem, ze wszystkich swoich sił, a bliźniego siebie jak siebie samego. Czyli to przykazanie, to wezwanie do miłości. I to jest przykazanie, które jest najważniejszym podstawowym przykazaniem. I to jest wielki dar, który Pan Bóg nam daje. Mówi, ja was, ja wam pokazuję, jak możecie żyć, żeby być ludźmi szczęśliwymi. I to jest, z czego powinniśmy się cieszyć, że Pan Bóg daje nam wiele darów, które my żeśmy przyjęli, przyzwyczailiśmy się do nich i już dla nas wiele nie znaczą, albo stały się nawet dla nas ciężarem. Teraz w tym adwencie może to jest czas po to, żeby odnowić znaczenie tych darów, które otrzymujemy. Tak jak mówiliśmy, dar czasu, dar przykazań, dar, dar sakramentów. Jak podchodzimy do sakramentów? Jak często jesteśmy skupieni na różnych innych rzeczach, aniżeli na tym, co robimy podczas mszy świętej. Jak podchodzimy do sakramentu spowiedzi? Czy naprawdę idziemy tam, żeby spotkać się z przyjacielem, który chce wziąć na siebie moje grzechy, moje słabości? No właśnie, przyzwyczailiśmy się. A potrzebna tej małej, dzieci- tej dziecięcej radości, tej prostej radości. Tak jak ten mały chłopiec z tym bananem, którego otrzymał. Każdy dar Boży powinien nas cieszyć. I też mówi tutaj Księga Nehemiasza w tym urywku, który czytaliśmy, że radość Boża, ta radość w Panu jest naszą ostoją. I to jest niesamowite. My szukamy w naszym życiu pewnych właśnie pewników, fundamentów, na których możemy oprzeć nasze życie. Jednym z nich jest właśnie ta radość w Panu. Widząc to, jak wiele On mi daje, ciesząc się z tego, że mam takiego Zbawiciela i takiego przyjaciela, Cieszę się i to jest dla mnie ostoją, fundamentem, bo kiedy przyjdą właśnie trudniejsze chwile, trudniejsze momenty w moim życiu, to mam się na czym oprzeć. Na tym, że mam Boga w moim sercu. Mam przyjaciela, który jest ze mną. Mam tego, który mnie zaprasza, żeby iść konkretną drogą, żeby być szczęśliwym, żeby być szczęśliwą. Więc radujmy się z tego, że tak wiele otrzymujemy. Więc dzisiaj spróbuj się rozejrzeć. Zobacz, jak wiele dzisiaj od Pana Boga e, dostajesz. Cieszyć się tym czasem, tym dniem, który jest, nawet jeżeli będzie trudny. Ciesz się z, y, może jeszcze spotkaniami z ludźmi, jeżeli się z kimś spotykasz, jakimś telefonem. Spróbuj zobaczyć dzisiaj, jak wiele się dzieje do, dobra w twoim życiu. I ciesz się tym dobrem. Uśmiechnij się też dzisiaj do kogoś. Wiem, że może w maseczce jest to trudniejsze, ale to widać po oczach. Ludzie, którzy są uśmiechnięci, radośni, to widać po oczach. Więc dzisiaj bądź takim ogniem radości w tym dzisiejszym świecie. Ciesz się i dziel się tą radością z innymi. Udanego dnia. Z Bogiem!